No dobre, dobre.
Jak słyszeliśmy, no już było bardzo wesoło, a ja chciałbym się jeszcze podzielić takim wierszem. To jest wiersz autorstwa młodej dziewczyny, bo ma lat dwadzieścia dwa, jest studentką, ale co ciekawe, jest córką jednego z naszych kolegów, który też wyszedł z nałogu i napisała taki wiersz. Oczywiście to jest taka forma satyryczno-refleksyjna, ale myślę, że dająca też trochę do myślenia. Chciałbym się właśnie nim podzielić. Z tego względu, że ta dziewczyna wywodzi się z naszego środowiska, ale jednocześnie ma takie spojrzenie i odbiór, mógłbym nazwać tego problemu. Król pijaków. Patrzcie, idzie król, wielki, wszechwładny, przywódca waszej miłości. Siada na tronie drewnianym, a tron jego niby ze złota, lecz złote są tylko sreberka. A tron jego wśród spalonych drzew stoi, a drzewa te to jedność. Padnijcie na kolana, wasza żałość patrzy na was. A słudzy jego niby ubrani, niby nadzy. A słudzy jego niby czyści, niby brudni. A słudzy jego niby bogaci, niby biedni. A słudzy jego niby szczęśliwi, niby smutni. I tańczą, i piją, siarkę zmieniają w wino. I śmieją się, i płaczą, szaleństwo pije we krwi. A król siedzi i milczy, tkwi w swym zamyśleniu. Na głowie korona z plastiku, w ręce berło z potłuczonego szkła. To król pijaków, ojciec osiedlowego śmietnika. O siódmej rano królestwo się budzi, o siódmej wieczorem zasypia. I tylko żal osieroconych rodzin. Dziękuję bardzo. My chcieliśmy, znaczy w ogóle to cieszymy się, że dane nam było i mogliśmy tutaj się zaprezentować i jak zapewne zauważyliście, no taki dosyć szeroki wachlarz odnośnie naszej twórczości, bo w zdecydowanej większości jest to twórczość własna, a z drugiej strony i ta forma i refleksji, i satyry, i humoru no po prostu jest częścią chyba każdego człowieka w życiu. My to staramy się przelewać na papier i dzielić się tym na co dzień w różnych miejscach. O problemie, którym ja przedstawiłem na początku, mówimy wtedy i tyle, ile trzeba. Po prostu staramy się żyć Z życiem na co dzień, a przeszłość jako taką staramy się zostawiać za sobą. To nie znaczy, że zapominamy, ale z drugiej strony wiemy, że życie jest tak ciekawe mimo wszystko, albo właśnie dlatego, że utraciło się coś już w życiu, nie jest powiedziane, że to życie jest przegrane. My chcieliśmy dać też taki przykład, bo dotyczyło to wielu z nas i z tego środowiska, z którego się wywodzimy, no staramy się właśnie poprzez taki przykład zachęcić innych, że w danym momencie, w danym czasie jest możliwe coś zrobić, ale przede wszystkim z sobą. Oczywiście nie samemu, samemu niewielu z nas też próbowało i nie było to łatwo, nie było prosto. Ale nie było to niemożliwe, czego jesteśmy też przykładem.